Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie na szkoleniu z ramienia firmy P C C Poland z Warszawy. Jest mi niezwykle miło przywitać Państwa. Również w moim imieniu, mam na imię Krzysztof Piekarski, pracuję w Wydziale Komunikacji i Transportu w Chojnicach na stanowisku dyrektora Wydziału Komunikacji. Od dwudziestu lat zajmuję się praktycznym nadzorem nad stacjami kontroli pojazdów. Czy osoba, która posiada średnie wykształcenie, ale nie posiada dyplomu, yy, umknęło mi, bo sprawdzałem, proszę Państwa, jakie slajdy. Może od nowa. Czy osoba, która posiada średnie wykształcenie, ale nie posiada dyplomu uzyskania kwalifikacji zawodowej, posiada średnie wykształcenie techniczne? Osoba ta dodatkowo ukończyła szkołę policealną i uzyskała dyplom zawodowy. W ocenie odpowiadającego osoba, która ukończyła szkołę policealną, rozdała egzaminy zawodowe w zakresie kwalifikacji wyodrębnionych w zawodzie nauczanym, posiada wykształcenie średnie techniczne. Czy osoba, która ukończyła technikum, ale nie posiada dyplomu potwierdzającego kwalifikacje zawodowe, posiada średnie wykształcenie techniczne? Osoba, która kończy technikum bez dyplomu, nie ma średniego wykształcenia technicznego, a także nie ma średniego wykształcenia branżowego. Czy uzyskane eksternistycznie świadectwo średniego studium zawodowego potwierdza uzyskanie średniego wykształcenia technicznego? Nie ma podstaw do uznania, że osoba taka obecnie posiada średnie wykształcenie branżowe.